Witam wszystkich, dzisiaj jesteśmy z sąsiadem na wykopach, nie?
No.
Pierwszy dołek. Przyszła nam taka blaszka. Złap ostrość dziadów. O. Z takim numerkiem. Dobra.
Osiem, jeden, trzy.
jeden osiem jeden trzy.
Jeden, trzy.
Dobra, jak jeszcze coś będzie, to nagramy. No, kilka metrów dalej do tego dołka. Mamy kolejny. Tym razem łuska wyskoczyła. Łap ostrość. O. Nie?
No.
Idziemy dalej?
Ja.
Dobra.
Ale zimno, ale zimno.
Zimno ci?
No.
Czemu?
O kurwa zimno.
<laughs> Dobra, idziemy. Mamy kolejny dołek. Jak sąsiad zakopuje dołek. Nie?
No.
No trzeba, nie?
Kurczę. Piździ.
Trafiła nam się taka łuska.
Pół.
No, pół łuski, dobrze powiedziałeś. Jeszcze chyba z wojny. Idziemy dalej?
Widzimy. Zimno, ale pójdzie się.
Tutaj jest dalej tam zamrożone pole. A tam widać było, że niedawno ciągnikiem jechał i jest świeżo przeorane, tam zaraz pójdziemy. O, kamera trochę zaparowała. No co? Co tam? A, no tam jest biało aż, nie?
No.
Dobra, idziemy dalej. Nie?
No.
No witam ponownie. Tutaj co ten dołek był, co łuska. Obok trafił nam się teraz guzik pruski. Jak widać. O, coś ci tam skoczyło. Ale tam pójdę do ciebie. Nie muszę cofać. O, jest. Z uchem wszystko ładnie. Dobra. Pójdziemy do niego. Jak coś wykopiemy ciekawego, to nagramy. No do zobaczenia. No witam ponownie. Ponownie ten, zbliża się niedługo noc. Nie? Z takiego płytkiego dołka wyskoczyła nam łuska. Jak widać. Kurde, ta ostrość. Wolno łapie ją. No dobra, łuska jak łuska. Idziemy dalej. No jesteśmy ponownie. Znowu taki płytki dołek, jeszcze nie zakopany. Trafiła nam się moneta, jak widać. Nie? Ty ją wykopałeś, no tak, cieszysz się. Nie wiem co to jest, w domu wyczyścimy, to będzie widać. O, jak widać. Dobra, idziemy dalej. Potem na tamte świeżo zaorane. Się pokopię. Jutro się przyjdzie tutaj dalej szukać, tak?
Jak, jak us nie, nie zaśpię.
Jak nie, nie wstanę, bo za późno, tak?
No. O dziesiątej mamy przyjść.
Gdzie? Tu?
No.
O siódmej.
Co?
No.
Ja pier...
Albo o szóstej.
O kurczę.
Dobra, idziemy, nie?
No.
Pozdrów wszystkich.
Pozdrawiam.
Dobra, nara.
No.
No, mamy kolejny dołek. Tym razem wyskoczył nam guzik. Cztery dziurki. O, w takim stanie.
Dobra, idziemy dalej. No witam ponownie. Prawie na wierzchu skoczyła nam taka podstawka. Nie wiem, od czego to mogło być. Jak widać. Jest urywane. Ale fajny fancik, jeszcze takiego nie mam. Więc w domu porobię lepsze zdjęcia, jakości będą lepsze. I nic, i wrzucę. No, do zobaczenia. No witam ponownie. Jak widać, już się ciemno zrobiło, więc lecę do domu. No dobra, jutro wyruszam też tutaj, jak coś jeszcze będzie. Jutro ciekawego to nagram. No do zobaczenia.